Pan Jezus wszedł do pewnej wsi, a naprzeciw wyszło mu dziesięciu trędowatych. Musicie wiedzieć, że trędowaci w czasach Pana Jezusa żyli w strasznych warunkach. No fizycznie, ale też społecznie, religijnie. Musieli mieszkać poza miastami i wsiami, w jakichś jaskiniach albo ruinach, o odległych miejscach. Nie mogli zbliżać się do ludzi. A kiedy się już zbliżali, musieli wołać: nieczysty, nieczysty. Wyrzuceni poza nawias. Tracili dom, rodzinę, pracę, pozycję. Ludzie uważali ich za żyjących umarłych. Często żyli razem w grupach, jak tutaj. Wychodzi dziesięciu trędowatych. Uważano, że trąd jest karą za grzechy tych ludzi. A więc Pan Jezus, idąc do Jerozolimy, przechodzi przez granicę, margines. I tam spotyka ludzi, którzy są totalnym marginesem tego marginesu. Trędowatych, chorych, samotnych, wykluczonych, cierpiących ludzi. Nas, czyli.